Dzień dobry wszystkim w kolejnym vlogu. Właśnie wybieram się z Tomo do centrum miasta. Potrzebujemy kupić ciasteczka. Wieje wiatr. Ponieważ mamy zakończenie roku już w tym tygodniu. Kończy się kolejny rok szkolny i postanowiłam, że zrobimy taki mały prezent dla pani, która opiekowała się Tomo, oraz nauczycielka, z którą zaczynaliśmy przedszkole. Odchodzi niestety, więc też jesteśmy w trakcie przygotowywania takiej karty pożegnalnej i postanowiłam właśnie, że też dorzucimy jakieś ciasteczka od Tomo.
You say you wanna make it happen. You know what I want. Don't try to fight the heavens. Good girls aren't the one. I'm a flower, let me bloom. I could shower you with love. You can keep the keys to your dreams. Say the magic word, you know I'm all yours.
Przyszliśmy sobie do kawiarni i tutaj mamy pączka z kremem takim budyniowym. To jest Tomo. To jest taki croissanto muffin z pastą z pistacji i ten krem zawsze tutaj jest bardzo dobry. Tutaj akurat nie żałują na pistacjach, bo dość często tylko w Japonii pistacje mają tylko zielony kolor, a smak jest bardzo taki cukrowy i bezpistacjowy.
These guys don't finish last, they just wanna take their time.
Yeah, yeah. Baby girl, I was hoping we could take it slow. You the type of dime I'm really trying to get to know. If it's cool with you, maybe we could hit the show. I could take you places you ain't know you wanna go.
Chyba zaraz zobaczę, patrz ile tutaj skoków.
Baby girl, slow it down before you catch a feeling. You don't notice where I've been, I have been a menace. I've been trying to take my time, cause it's been a minute. Really all I'm looking for is Mrs. Independent. Yeah, I heard the good girls do it better.
Zaraz zobaczę, poczekaj.
Love a little harder and it get a little wetter.
Gdzie jest baba?
Go and get good girl whenever we're together. Anytime she need it, I'ma bring a sweater for the weather.
To jest Francja, tu.
I'ma give you the world, now it's pushing it.
A my jesteśmy dan, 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 dan.
I'ma give you my time, start booking it. Nowadays we turn away from all the ushy gushy shit.
Tu. Nie wiem, czy mnie słychać, bo jest strasznie głośno. Jesteśmy teraz w Saizeri, to jest jedna z takich najtańszych sieciówek, jeśli chodzi o jedzenie tutaj w Japonii. Tutaj jedna pizza kosztuje około 400 jenów już z wliczonym podatkiem, więc jest naprawdę bardzo tanio. Zrobiliśmy z Tomo zakupy, znaleźliśmy czekoladki dla pań z przedszkola oraz znalazłam dwa słoiki, do których chcę rozlać swoje umysły dla dwóch pań, które właśnie w tym roku, znaczy w poprzednim roku szkolnym opiekowały się Tomo, bo z jedną panią kiedyś po prostu i z mamami byłyśmy na takiej noworocznej kolacji. Hi, arigato gozaimasu.
Masz, możesz wcinać. Byliśmy na takim noworocznym, byliśmy na takiej noworocznej kolacji i właśnie była rozmowa o tym, że bardzo lubią te takie wino śliwkowe, a ja przez to, że kiedyś już je robiłam i mam jeszcze bardzo dużo litrów w domu, to stwierdziłam, że po prostu na koniec roku też im je podaruję. I co, dobre? Tak? Zobaczcie na rachunek. 950 jenów za jedną pizzę, ziemniaki, krewetki. A to, co to?
もりまりえきえきいもいもえんとつ
Okej, to piszemy eki najpierw, tak? Teraz e.
え
To. Tu, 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 tu. Okej, super, no. Teraz ki. Tylko nie śpiesz się, ładnie pisz, tak? Super. Teraz znowu e. E, tą kreskę trochę wyżej daj, bo tutaj jest takie wciśnięte.
あ
Nie mieliśmy miejsca, no.
あく
Troszkę wyżej, no. Okej, i teraz... Okej.
き。
No. Wybaczcie za mój głos z rana, ale <clears throat> do tej pory po prostu przytyka mnie alergia. Niestety te japońskie lekarstwa nie działają, ale to już kiedyś mówiłam, że one w sumie tego tak są, ale nie są. Ewentualnie zalegają ci na żołądku i potem czuje się tą tabletkę cały dzień. Wczoraj chciałam rozlać te wino, o którym wspominałam, ale coś mnie tknęło i stwierdziłam, że je spróbuję. I żeby nie było, jakiś czas temu dawałam Momoko i Momoko mówiła, że jest bardzo dobre, super owocowe i takie orzeźwiające. Ja wczoraj jak je spróbowałam, to myślałam, że przy tym małym łyczku to po prostu mnie rozłoży, bo <clears throat> było takie mocne, taka siekiera się z tego zrobiła i nie wiem, czy to powinno tak smakować, więc stwierdziłam, że zrezygnuję z tego pomysłu, a ewentualnie po prostu powiem tej pani, o której obiecałam, że przyniosę, że jak dostanę nowe śliwki i zrobię nowe wino, no to wtedy po tym pierwszym procesie fermentacji to właśnie wtedy dostanie. Wczoraj też wieczorem dostałam wiadomość z przedszkola, po prostu uwielbiam, jak oni wprowadzają takie zmiany na ostatni moment, że Zakończenie z wtorku jest przesunięte na poniedziałek. Tutaj jak jest się w środkowej klasie i w sumie nawet jak już się kończy tą pierwszą klasę w przedszkolu, to nie ma takiego uroczystego rozpoczęcia roku szkolnego. Nie ma czegoś takiego, że ubieracie się na galowo, tylko po prostu jest jakiś taki mini apel, na przykład przed ćwiczeniami rano, że dzisiaj jest ostatni dzień, no i żeby tam dzieci sobie odpoczęły i że się spotkają na przykład za ileś tam czasu, nie? <clears throat> No i ogółem zakończenie miało być we wtorek i we wtorek miałam rano mieć zajęcia, no ale się nagle okazuje, że zostało to przesunięte na dzisiaj, czyli na poniedziałek. No i tak to średnio mi pasuje, bo będę musiała chyba w ostatniej chwili odwołać zajęcia, czego też bardzo nie lubię. Ale tam na tej aplikacji, w której możemy zgłaszać na przykład nieobecności albo zostanie dziecka dłużej w przedszkolu, jest jakby otwarty slot, więc nie wiem, czy to jest problem znowu aplikacji, czy faktycznie można zabukować, więc jak to pójdę z Tomo do przedszkola, to muszę zapytać, co i jak. A dzisiaj jest Take, bo Take w końcu też wrócił do domu. Musimy podejść do banku i zmienić adres na moim i na jego koncie, bo to chyba jest jedyna rzecz, która jeszcze nam została taka do odhaczenia, bo w wizie nie musiałam zmienić adresu przez to, że w urzędzie miasta, kiedy byłam zmienić adres przy dowodzie, to tutaj na przykład nie musicie zmieniać całego dokumentu, tylko z tyłu mają miejsce na pieczątkę i oni to wzięli i po prostu podbili. I tak samo zrobili mi to z wizą, więc przynajmniej mogłam sobie odhaczyć dwie rzeczy w tym samym czasie. No ale właśnie został nam tylko ten bank, no a potem mamy ten event taki zakończający rok u Tomo w przedszkolu. I jeszcze, żebym pamiętała, to muszę wydrukować zdjęcie, żeby właśnie przykleić do karty takiej pożegnalnej właśnie dla tej pani, co stwierdziła, że nie będzie już pracowała, że musi się pożegnać. No jednak praca w przedszkolu jest <clears throat> hardkorowa jak dla mnie. Trzeba naprawdę lubić ten zawód, żeby pracować z dziećmi. I tutaj mamy taką kartkę. W środku Tomo zrobił laurkę. Też napisaliśmy taką krótką wiadomość, tylko właśnie muszę wydrukować zdjęcie, które zrobiłam w zeszłym tygodniu właśnie z tą panią, żeby miała sobie na pamiątkę.
Tomo is there, he's throwing up and that's it. <laughs> Not to the basket. Yeah! Wróciliśmy w końcu do domu po całym dniu. Na początku dzieci na tym evencie miały taki występ, grały na melodionie. Pokażę Wam od razu ten instrument, bo ja osobiście czegoś nigdy takiego nie widziałam. Moi rodzice kojarzą, że kiedyś w szkole się uczyli grać na podobnym instrumencie. To jest takie pianinko i tutaj jest taka rurka, w którą się dmucha i wydaje się dźwięk. I dzieci właśnie grały na tym, a potem były takie mini zawody w rzucaniu piłeczkami, w rzucaniu piłeczek do kosza. Na początku Tomo klasa wygrała, ale potem jak rodzice się dołączyli, bo mieli pomoc, to niestety przegraliśmy to w dodatku dwa razy, więc trochę wstyd, no ale trudno. Tutaj mam żółtą torbę i Tomo też dostał dużo takich smakołyków oraz niby zdrowych przekąsek, przynajmniej tak pisało w aplikacji, która przyszła. I jeśli chodzi o to zakończenie roku szkolnego, to tam coś było, tam był błąd w ogóle w tej informacji, bo chodziło o maraton. Do dzisiaj dzieciaki po prostu biegały maraton po takich porannych ćwiczeniach. Jutro są jeszcze normalnie zajęcia, więc na szczęście wszystko się wyjaśniło. Dostaliśmy też woreczek z ciastem i wydaje mi się, jeśli dobrze pamiętam, to nawet dostaliśmy w zeszłym roku z tej samej firmy. Tutaj jest Bachmuchen, takie niemieckie ciasto. I tutaj jeszcze dostaliśmy jakieś, co to jest? Coś a la biszkopty, albo takich, a to jest taki chlebek z cukrem. To w sumie jest dobre. I co tutaj jeszcze mamy? Chusteczki jako prezent od pań oraz jakieś takie przekąski ramenowe. Tutaj dzieci wykonywały ramkę na zdjęcie, którą po prostu tutaj wrzucić w kształcie minionka. Do tego mamy jeszcze portret rodzinny. I tutaj mamy portret bardzo piękny, mam na nim fioletowe włosy, chociaż miałam tylko pasemka tak normalnie, ale fakt, długo się utrzymywały. Tutaj jest Take z jego szalonymi kręconymi włosami i tutaj jest taki mały Tomo. Do tego mamy teczkę z dokumentami i zmianami cenników, bo niestety chyba od kwietnia znowu ceny wzrastają, no ale najwidoczniej nie ma wyjścia. Dostaliśmy O, tutaj jest nawet podpisane kanji. Żeby Tomo mógł poćwiczyć hiragana ze swoim imieniem, bo już w ostatniej klasie dzieci ogółem powinny troszeczkę umieć pisać, zwłaszcza się podpisać. Więc mamy tutaj kilka kartek takich do ćwiczeń. I tutaj mam jeszcze jedną żółtą torbę. W zeszłym roku dostałam taką niebieską z różnymi pracami dzieci oraz z tego co wiem, o, tutaj jest jeszcze zdjęcie. Tutaj mam jeszcze zdjęcie od pani, która supportowała Tomo klasę z prezentem. Pani wykonywała breloczki z Pokemonami, ale to już Wam nie będę tego pokazywała. I tutaj mamy zeszyt ćwiczeń z hiraganą. I z tego co zrozumiałam, to oni też nie wszystko dokończyli, a czasami było tak, że te dzieci po prostu nie były na zajęciach, więc pani mówiła, żeby dokończyć, chociaż z tego co ja widzę, a nie, jest faktycznie kilka stron do dokończenia, więc dzieciaki po prostu zaczynają ćwiczyć pisanie. Możecie zobaczyć. W domu też z Tomo staramy się ćwiczyć i za niedługo chciałabym po prostu wprowadzić też alfabet w naszym domu. Tutaj mamy teczkę z różnymi pracami dzieci. O, jakie ładne to. Dzieci na truskawkach. Z tego przynajmniej co rozumiem, że to są truskawki. Tutaj macie takie różne prace plastyczne. I tutaj chyba są już takie większe rzeczy, które muszę pochować. O, to jest jeszcze jedna teczka. A, jeszcze klej i inne rzeczy, które trzeba uzupełnić, sprawdzić, co trzeba dokupić. Tutaj chyba są takie obrazki na zabicie czasu, bo czasem... O, tu jakiś obraz. Tutaj ktoś jest narysowany. Bo widzę, że różne bazgrołki tutaj siedzą w środku. Taka uśmiechnięta buzia. Więc to w sumie wszystko. A, jeszcze tutaj jest. A, skakanka. Ale skakankę to dostaliśmy jakiś czas temu. I dzieci właśnie ćwiczą skakanie na skakance. Więc w sumie to wszystko. Myślę, że będziemy kończyć ten film. Poczekam, aż Take skończy robić kolację, bo jestem strasznie głodna. I my spotkamy się w kolejnym filmie. Pa, pa! Panie Tomo, proszę pyszne zrobić.
Okay.
Okej? Tylko tak, żeby dzisiaj było gotowe, bo ja nie chcę czekać 10 lat. Okej?
Okay.